Dzień dobry bardzo, witam w mojej kuchni. Tym razem będziemy robić obiady. Na pierwszy ogień obiad na słodko, na szybko, do zabrania na wynos, do zjedzenia na ciepło. Robimy naleśniki na słodko z serem. To jest jeden z ulubionych przepisów na obiad mojego męża. A że mamy połączone ze sobą diety w aplikacji, także ja mogę sobie zajrzeć w dietę dla pary, zobaczyć, co on ma na obiad, wybrać sobie taki sam obiad dla siebie. Tym sposobem mam mniej gotowania i dzisiaj to właśnie robię. Naleśniki z serem twarogowym i owocami. Tutaj mamy przepis. Ciasto na naleśniki zrobię na szybko w Thermomixie, potem ser, usmażyć naleśniki i gotowe. Takie standardowe ciasto na naleśniki: mąka, jajka, mleko, woda, trochę soli, trochę damy masła i mieszamy. Ciasto na naleśniki mam już gotowe. Zaczynamy smażyć. Pierwszy naleśnik, wiadomo, jak to z pierwszym naleśnikiem, nie wychodzi zbyt <laughs> fantastyczne, ale nie idzie do kosza, tylko jest taki do zjedzenia podczas gotowania. Mamy pierwszego, hop, i teraz już lecimy. A w międzyczasie zrobię serek twarogowy. Ja serek twarogowy robię z erytrolem, ale nieważne, czy robicie z cukrem, czy ze słodzikiem. Fajnie jest najpierw go zmielić, najlepiej użyć cukru pudru albo pudru właśnie z erytrolu, no bo wtedy nie czujemy tego tak pod zębami, dlatego ja najpierw wsypuję do blendera sam erytrol, mielę go i dopiero potem dodaję jogurt, ser i wszystko ze sobą mieszam. Ciach, hop. Blendujemy serek do naszych naleśniczków. Przerwa w blendowaniu, bo nam się naleśnik olejny usmażył. A tutaj mam już zrobiony serek twarogowy. I teraz tylko czekam, aż mi się usmażą wszystkie naleśniki. Grube dzisiaj naleśniki mi wyszły, więc będzie 8-9 naleśników. Idealnie. Pyk. Kuchenkę wyłączamy i gotowe. Posypujemy owockami. Możemy jeszcze polać odrobiną syropu. Pyk. Gotowe. Mój przepyszny naleśnik jest już gotowy. Idę jeść. Mówiłam, będzie dobre. Pychotka. Za oknem już ciemno, ale to nie znaczy, że jest środek nocy, nie, moi drodzy, to znaczy, że jest godzina 17 w Warszawie. Będę przygotowywać dwa obiady. Jeden dla mnie, jeden dla Michała, jeden dla mnie na jutro. Taki do zabrania, ale też do odgrzania na patelni. Dla Michała przygotuję wrapy z kurczakiem. To jest super opcja do zabrania na wynos i można go przygotować wcześniej. A ja będę jadła makaron. Oba obiadki, które teraz przygotuję, pochodzą z naszych jadłospisów z apki Respo. Używam desek kamiennych do ryb. Zresztą też wszystko inne kroimy na deskach drewnianych.
Oczywiście, jak w każdym filmie i w każdym gotowaniu, sierść dolara <laughs> musi być. Psie! Serio? Do wrapa zazwyczaj jak kroję kurczaka i smażę go, to nie kroję go w kostki, tylko w takie podłużne, dosyć wąskie kawałki, bo wtedy jak wszystko układam równolegle do siebie, to mi się lepiej zawija. Jeśli chodzi o to, z jakiego powodu ja nie jem mięsa, bo takie pytania się bardzo często pojawiają w odcinkach, w których ja gotuję. Mięso przestałam jeść jeszcze przed ciążą, więc grubo prawie 5 lat temu. Po prostu jadłam go coraz rzadziej, coraz mniej. Miałam chyba taki przesyt, że ciągle mięso, ciągle steki. Przestało mi jakoś smakować. Nie stoję za tym powody jakieś bardzo mocno ideologiczne. Coraz mniej jadłam przed ciążą, potem już zupełnie przestałam. W ciąży niestety miałam dosyć bardzo dużą anemię i musiałam się ratować tabletkami, żelazem, tymi szotami z żelazem, okropieństwo. I Michał mnie parę razy namawiał właśnie na steka, więc w ciąży było trochę inaczej, ale też miałam inne smaki, więc kilka razy to mięso zjadłam. Po porodzie zupełnie out. Badania mam wszystkie w normie, więc nic tutaj się nie dzieje, nie muszę się niczym suplementować. Teraz będzie coś, co lubię bardziej, czyli warzywka. Ja smaruję tortillę serkiem. W przepisie respowym jest majonez, ale raz, że nie mam majonezu, dwa, Michał bardziej jest w stronę keczupu niż majonezu. Ja jestem team majonez. Ale najpierw sobie przygotuję warzywka. I tutaj tak jak samo jak w przypadku kurczaka, kroję sobie zawsze w słupki, co by się lepiej układało. Zamiast majonezu dodam awokado i jeszcze dodamy tutaj więcej zieleni, czyli ogórka. Tak naprawdę czas przygotowywania tortilli na obiad to czas pokrojenia i usmażenia kurczaka, bo w tym czasie, kiedy on się smażył, ja sobie przygotowałam wszystko i teraz tylko składam. Kurczak jest gotowy, warzywka są gotowe, składamy. Warzywka, żeby było zdrowo i kolorowo. Kurczaczek. To wszystko polejemy czymś ostrzejszym, bo Michał lubi ostre potrawy. Ciach i zawijamy. Ułożymy, ułożymy, ułożymy. I proszę Państwa, pierwsza tortilla jest gotowa. Pięknie wygląda, pięknie się prezentuje. Ja jej potem kroję jeszcze dodatkowo na pół. Położę ją tak, żeby ona mi się lepiej skleiła i układam drugą. O, ale super, co? Obiad gotowy. Właśnie dostałam wiadomość na Messengerze od Michała. Zrób steka. No nie, kochanie, niestety. Dziś tortilla.
Moi drodzy, robimy kolejny obiad. Makaron z tofu i pieczarkami. To jest jeden z moich ulubionych obiadów, bo po pierwsze bardzo lubię tofu, po drugie bardzo lubię makarony, po trzecie bardzo lubię pieczarki. Połączenie, bajka. Sosik zrobimy z mleczka kokosowego. Zacznę od pokrojenia sobie pieczarek i cebuli, następnie tofu. Wszystko to zasmażę, ugotuję makaron, połączę. Raz, dwa. Szybka robota. Generalnie to jest kolejny przepis, gdzie czas przygotowania to jest tak naprawdę czas ugotowania makaronu, bo w czasie, kiedy makaron będę gotować, ja sobie przygotuję całą resztę. Potem wszystko po prostu to połączę i koniec. Zacznę sobie od posiekania cebuli, pokrojenia w kostkę tofu. Wszystko to wrzucę na patelnię, dodam pieczarki, przyprawy, drobinka oliwy na patelnię. Już sobie włączę kuchenkę, tu mi się już gotuje woda na makaron. Makaron ugotuję sobie pełnoziarnisty do spaghetti. Będzie mi się gotował 8 minut, a w tym czasie przygotuję całą resztę. Na patelnię już ląduje tofu i teraz rachu ciachu pieczarki. Bardzo lubię pieczarki, bardzo lubię też zupkę pieczarkową. Kolejna rzecz, której Michał nie tknie. Mam dosyć duże pieczarki, więc je muszę mocno, mocno siekać. Makaron jeszcze 4 minutki, pieczarki już powoli miękną, a ja przygotuję sobie sosik i przyprawię tofu, cebulkę i pieczarki. Trochę oregano, trochę czosnku, bo nie dałam pieprzu, soli. Dodajemy. Oj, myślałam, że to pieprz, a to sól. Trochę dużo. Ale nie soliłam makaronu, więc ujdzie. Makaron właśnie się ugotował, a mi zostało dodać sos. Dodamy troszeczkę wody z makaronu do sosu. Dolewamy sosik. Przykrywamy i smażymy chwilę, żeby woda się wygotowała. Następnie dodam makaron, natkę pietruszki. Chyba mi się kończy mój zapas. Jeszcze trochę jest, bo ja mam generalnie mnóstwo ziół pomrożonych, żeby nie kupować, bo potem zostają w lodówce, potem się o nich zapomina, po czym się otwiera lodówkę, o tak, była pietruszka i trzeba wyrzucić. To ja zawsze wszystko myję, kroję do pojemnika i do zamrażarki. Wszystko wymieszam i jeszcze chwilę podsmażę pod przykryciem. Makaron jest gotowy, 12 minut po robocie i zobaczcie, ile tu jest jedzonka, a tu jest tylko, słuchajcie, 70 gram makaronu i połówka tofu i warzywa. Cały talerz, jakby to mąż powiedział Micha. Tak się prezentuje mój dzisiejszy obiadek. Obiad gotowy. Dzisiaj będzie hurtowo, bo będę robiła obiad i dla siebie, i dla męża, i dla siebie na jutro też. Dużo będziemy dzisiaj gotować. To, co będę robić, to będę robiła tuna bowl, ale z łososiem, czyli salmon bowl. To będzie bardzo szybki przepis. Myślę, że czas przygotowania tego przepisu to tak naprawdę czas ugotowania torebki ryżu. Dobra, woda mi się gotuje na ryż, to ja się zajmę teraz łososiem, który mi się w miseczce będzie chwilkę marynował, a potem się zajmę krojeniem wszystkich składników. Teraz sobie pokroję mojego łososia w kostkę. Przełożę go do oddzielnej miseczki, doprawię go Dodam odrobinę sosu sojowego, odrobinę oleju z pestek sezamu, bo nie znalazłam sezamu, aczkolwiek jestem pewna, że go ostatnio kupowałam, no ale gdzieś mi się zawieruszył. Na zdjęciu w aplikacji ten tuna bowl to wygląda bardzo ładnie i ta marchewka jest, są zrobione z niej takie kwiatuszki, więc jest bardzo, bardzo cienko pokrojona. Nie mam zielonego pojęcia, jak coś takiego się robi. Przyjmę chętnie rady, jak się robi kwiatuszki z marchewki. Coś się słabo przygotowałam, ale to też nie koniec świata. W sensie, wiecie, jak nie mamy w domu kiełków do jakiegoś przepisu, to nie musimy rzucać tego w cholerę i nie robić albo biegać po sklepach i szukać tych kiełków. Możemy sobie te kiełki odpuścić. Ryż nam się ugotował, moi drodzy Państwo. Okej, zaczynamy układankę. Weźmiemy sobie szpinak, możecie użyć roszponki, miksu sałat. Kładę sobie ogóreczki, zrobimy sobie takie kubki. Nie wiem, jak to się profesjonalnie przez kucharzy nazywa, ale takie części poświęcone na inne warzywo. Będzie kolorowo, będzie smacznie. Ach, super, uwielbiam kolorowe jedzenie. Obok łososia przełożę awokado. Nie przejmujcie się, jeżeli ja na przykład teraz nie użyję całej torebki, bo chcę po prostu, żeby to bardzo ładnie wyglądało. Potem wezmę dużą miskę <laughs> i wymieszam wszystko. No zapewne tak zrobię. Zamiast różyczek z marchewek będą słupki z marchewki. Dobra, i tak jest super, i tak będzie pycha. Ale cudo! Cudo! Widać jak pięknie? Widać jak cudnie? Bajka. Dobra, jedziemy kolejny przepis. To będzie tofu w sosie pomidorowym z ryżem. Ryż już mam ugotowany. Będę potrzebować tofu, cebuli, czosnku, papryki, bulionu, który możemy sobie zrobić z kostki rosołowej zalanej wrzątkiem. Ja tak właśnie dzisiaj zrobię, bo to będzie obiad w ekspresowym tempie. I sosu pomidorowego. Sól, pieprz, oliwa i tyle. Na patelni rozgrzewam sobie oliwę. Kroję sobie cebulkę. Ciach! Tak, wiem, dużo tego czosnku, ale pierwsze ja lubię, po drugie mój mąż nie wróci z pracy jeszcze przez kilka dobrych godzin. Żartuję. Ciach. Paprykę sobie posiekam w drobną kosteczkę, myślę. Papryka ląduje na patelnię. Zagotowała mi się woda, więc zajmę się bulionem. Połówkę kostki zalałam wrzątkiem. Ona mi się zaraz rozpuści, a ja w międzyczasie kroję sobie moje tofu. Kosteczkę i na patelnię. Ciach. Dobra, tu mi się smaży tofu. Następnym krokiem jest doprawienie pieprzem, solą, słodką papryką oraz oregano.
Ale będzie pycha! Wlewam mój bulion. Teraz dodam koncentrat pomidorowy, następnie sos pomidorowy i gotowe. Świetny dobór garderoby Milena, biały sweter. Gdy gotujesz sos pomidorowy. Na talerzu już czeka ryż, a ja teraz dodaję sos. I teraz, tak aby nie pobrudzić mojego jasnego swetra, usunę się na metr. Dobra, jest super. Nawet udało mi się nie pobrudzić. Tofu w sosie pomidorowym z ryżem. Ale tak gorące, że aż mi parują okulary, bo mam tak twarz blisko talerza. Ale super jedzonko. Kolejny z obiadów. Dzisiaj przygotuję kurczaka w sosie teriyaki, czyli będzie azjatycko, z warzywami i z ryżem. Zacznę od tego, że wstawię sobie wodę na ryż i pierwsze co zrobię, to przygotuję sobie, słuchajcie, naszą marynatę do kurczaka teriyaki. Proszę bardzo. I oliwa z oliwek. Aczkolwiek ja dałam olej z pestek sezamu, więc robimy tak, że oliwę odrobinę wyleję po prostu na patelnię, a już pominę dodawanie jej do marynaty, bo tam już mamy tłuszcz z oleju sezamowego. Kamienna deseczka, kurczak z pudełeczka. Ale mi dzisiaj rymy idą, słuchajcie. Kurczak pokrojony, niech on się chwilkę tutaj pomarynuje. Doprawię solą i pieprzem. Wymieszam i odstawię na bok, a w tym czasie wrzucę ryż i zajmę się warzywami. Marchewkę pokroję w takie małe, cienkie paseczki. To jest też bardzo fajny przepis, który możecie z powodzeniem zrobić bez mięsa. Ja bym sobie zrobiła tofu w sosie teriyaki i byłby przepyszny. Ale że ja obiad już mam gotowy, to robię dzisiaj tylko dla Michała. To jest też świetne w diecie, w aplikacji, że my mamy wpływ na tą dietę, więc możemy sobie zmieniać posiłki, ale możemy też sobie zmieniać posiłki w taki sposób, że dzisiaj i jutro na przykład mamy ten sam obiad, więc gotujemy tylko raz, przygotowujemy wszystko tylko raz, a jemy przez 2 dni. To jest też bardzo przydatna funkcja, ta zamiana posiłków i w ogóle edytowanie diety i wpływ na dietę, bo nie zawsze jemy śniadanie w domu, bardzo często bierzemy śniadanie na wynos, więc gdybyśmy mieli z góry narzucone, że dzisiaj na przykład na śniadanie jajecznica bez możliwości zmiany, a tu trzeba biec i najlepiej by było przygotować sobie na przykład koktajl wcześniej i go zabrać, albo placki czy coś takiego, wiecie, co można włożyć do pudełka bez odgrzewania, no to mamy problem, no bo tutaj rozpiska mówi, że jajecznica i co wtedy się zrobi? W takich sytuacjach zazwyczaj właśnie osoby rezygnują, nic dziwnego, dlatego w Respo jest to świetnie rozwiązane, bo dieta jest po prostu dopasowana nie tyle nawet co do osoby, co do sytuacji i warunków. Bo jeżeli wiemy, że potrzebujemy śniadania na wynos, to zmieniamy sobie na śniadanie na wynos, takie, które możemy zabrać w torebkę i pójść do pracy.
Ciech. Oliwa na patelnię. Już sobie rozgrzewam patelnię i zaraz wlecą na nią moje warzywka. Kroimy paprykę, też raczej na drobne paseczki. Moje założenie zawsze jest, żeby były drobne, wychodzi jak wychodzi, ale kiedy jedzenie jest bardzo dobre, to już aż tak nie przykładam do tego wagi. Warzywka już są na patelni. Kolorowo, kolorowo, smacznie, smacznie i zdrowo. Najpierw sobie zrobię warzywka, potem usmażę kurczaka i wszystko to wymieszam. Ten przepis też można bardzo fajnie zrobić i tak też jest w przepisie, że można to wszystko wrzucić w naczynie żaroodporne i wrzucić do piekarnika. I to jest też w ogóle bajka. Damy tylko kilka różyczek brokuła, ponieważ mój mąż, nie wiem czy wiecie, może nie wiecie, nie przepada za brokułem, więc nie będziemy go zmuszać, ale trochę go jednak zmusimy. Zostały mi 4 minutki do ugotowania się ryżu. Warzywka już mi się smażą, kurczak czeka na swoją kolej. Raz, dwa. Kolejny ekspresowy obiadek. Ryż już mamy ugotowany, warzywka już całkiem, całkiem ładnie wyglądają, więc za chwilkę dodajemy mięsko. Przerzucę sobie kurczaka. W międzyczasie ja już sobie przygotuję talerz. Niech mi ktoś powie, że to nie wygląda super. Kolorowo, pachnie. Kurczak w sosie teriyaki z warzywami i ryżem. Pyszne, zdrowe, smaczne danie w stylu azjatyckim. Dziś przygotujemy makaron z pieczonymi warzywami i mozzarellą. Bardzo szybki, bardzo łatwy, bardzo smaczny.
Głodny jestem!
Ty już zjadłeś obiad, Michał. Teraz jest obiad dla mnie. Stary, co ty myślisz? Co ty te wstawki? Co one tu dają?
Kwintesencję
Czego kwintesencja?
naszego wspaniałego małżeństwa.
Ja tu obiad chcę ugotować. Uciekaj mi stąd.
Jak tu pracować w takich warunkach, nie?
Zacznę sobie od pokrojenia warzyw i przerzucenia ich do naczynia żaroodpornego, w którym będę je piekła.
To jest super fajny obiad. Bardzo szybki do przygotowania. Wszystko tylko pieczemy, mieszamy i gotowe.
Dobra, damy czosnek. Czosnek sobie rozgniatam, obieram i wrzucam taki w całości, już nie będę go siekać. Kroimy sobie paprykę. Będę miała dużo papryki, doskonale wiecie, ja lubię paprykę. Dorzucę też cukinię, której nie ma w przepisie, ale ja mam jej nadmiar w lodówce, więc chcę ją wykorzystać. W międzyczasie już włączyłam sobie piekarnik i warzywka będę piec przez około 20 minut. To jest też przepis, który możecie modyfikować. Takie jakie warzywa macie w lodówce, z takich możecie zawsze skorzystać. Dodajemy po prostu mozzarellę i makaron. Przyprawiamy, pieczemy i gotowe. Pomidorki też możecie wrzucić tak po prostu w całości do naczynia i też będą pyszne. Ja po prostu lubię pokrojone.
Ale super. Teraz warzywka przyprawię. Dodamy soli, dodamy pieprzu, dodam też oregano i może słodką paprykę. Całość pomieszam, poleję to oliwą z oliwek i wrzucam do piekarnika. Ustawiam sobie timer i już. Makaron już się ugotował, muszę go teraz odcedzić, odlać sobie troszeczkę wody i wyciągam warzywa z piekarnika. Gorące. Warzywka mam upieczone. Odcedzony makaron przerzucam w naczynia. Wszystko teraz wymieszam i dodam mozzarellę. Dolewam wodę i gotowe. Makaron z pieczonymi warzywami i serem mozzarella. Pyszne, łatwe i szybkie. Gorące.